Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj e, występy gościnne w samej stolicy. Kłaniamy się nisko.
Witamy, jak zwykle kłaniamy się nisko, jak zwykle. Meket Kacper, COLT Wrocław. Gościmy na Zbrojowni Modlin na imprezie Gunbazar.
Dokładnie tak.
Postaramy się Wam zrobić krótką relację z samego eventu, ale też kilka konkretniejszych materiałów na zaproszenie firmy Milicon. Pokażemy Wam ich nowy karabinek Milicon Echo Pro, a także tłumiki Silent Steel. Także jesteśmy,
Raczej, raczej gdzieś tam e, zrobimy z tego osobne materiały. Dzisiaj raczej krótka zajawka z tego, jak wygląda taki Gunbazar i e, co tu ciekawego można znaleźć. E, no i pokażemy też Wam właśnie stoisko e, Milicona.
tak, jak zwykle godnie reprezentujemy firmę COLT. Daliśmy wczoraj w palnik, zero siedem szybkie poszło, śniadanko zjedzone, kraken wypuszczony.
<laughs> Więc dzisiaj <laughs> działamy dokładnie tak.
Działamy!
Dotarliśmy na stanowisko firmy Milicon, która nas tutaj zresztą zaprosiła. E, pokażemy Wam w skrócie mniej więcej, co tu mają chłopaki na, e, na stanowisku. E, zabrali ze sobą swoje karabiny, w tym też nowy ich karabin, czyli Echo. Test tego karabinka będzie u nas, będziemy z niego strzelać. E, zabrali chłopaki e, również e, tutaj tłumiki Silent Steela, pofy, z których można tutaj sobie postrzelać, oraz mają swój system do czyszczenia tłumików, taka oto tuba. Generalnie, o, mamy ACOGa, nie jest biednie, mamy O T H, nie jest biednie, <laughs> lunety Sig Sauera, Tango, także jest z czego postrzelać.
Jedna z ciekawostek na stanowisku Milicon, jak już ogólnie żeśmy wspominali, to zestaw marki Breakthrough do czyszczenia tłumików. Generalnie w zestawie mamy, poza tą tubą, którą się ładuje tłumik, mamy, mamy płyn, nie jest to alkohol, niestety. Mamy szczotki do czyszczenia tłumików i drapak. I teraz tak, sama, sama technologia czyszczenia tego tłumika w tym zestawie polega na tym, że nalewamy ten oto płyn do tej tuby, wkładamy tam tłumik, daj temu kurwa poleżeć około doby i potem ten tłumik wyciągamy, osuszamy, doczyszczamy, jest bajabongo. Także bardzo ciekawy, ciekawy produkt w linii Breakthrough. Nie jest to może jakaś wielka, wielka nowość, bo jest już chyba od roku bodajże, albo i dłużej na rynku. Fajna, fa-, fajny komplet, łatwy w obsłudze. Zapraszamy do zakupu. Produkt będzie dostępny w sklepach COLT, Wrocław, Krotoszyn, Rawicz, Kalisz. Zapraszamy.
Jest też stoisko Fabryki Broni. Nie będziemy się tu rozwodzić na tym, co mają, bo taki materiał już wpadł na nasz kanał z Tactical Games, natomiast mają Taki oto wynalazek, że tak powiem. E, I tutaj chciałem Was poinformować, że pojawi się niedługo na naszym kanale test takiego oto pistoletu. E, Dzięki uprzejmości jednego z naszych widzów, kolekcjonerów, e, który udostępni mam, nam taki pistolet do testów. Na strzelnicy Kobe wykonamy sobie takie testy. E, nagramy, pokażemy Wam. Ja się szczerze nie mogę doczekać, żeby postrzelać z Wisa, e, bo dla mnie ten pistolet, e, no nie dość, że to jest taki symbol polskiej zbrojeniówki, e, to jest rzecz totalnie dostępna w Polsce e, i, i, i tylko te krótkie wypusty fabryki broni, e, z których oczywiście nikt nie strzela, bo są to e, egzemplarze bardzo kolekcjonerskie, e, więc e, bardzo, bardzo się cieszę, że będziemy mogli dla Was zrobić taki materiał i nagrać Wisa trzydzieści pięć.
No, jak wcześniej mówiliśmy, na Gunbazar trafiliśmy na stanowisko Milicon i od czego, od czego żeśmy chcieli zacząć. Wcześniej wspominaliśmy już w naszych materiałach o tłumikach Silent Steel. Dzisiaj mamy okazję przetestować i obejrzeć praktycznie wszystkie modele, które mają dostępne w Miliconie w ofercie. Pokrótce parę, parę tematów ogólnych, technicznych. Pierwsza rzecz. Tłumiki występują w trzech rozmiarach. Streamer w pełnej wielkości, compact streamer i micro streamer. Co do samego tłumienia, przy największym modelu to jest około trzydziestu decybeli, tu mamy z, z piętnaście na, na tym z tego, co producent nam podaje, tym najmniejszym. Tłumiki w zależności też od generacji różnią się wkładem, czyli, czyli tym, co mamy, tym, tym, co mamy w środku. Są też różne systemy montażu, poczynając od zwykłego montażu, czyli gwintu, nakręcanie tłumika bezpośrednio na gwint karabinka bez dedykowanego urządzenia wylotowego, poprzez drugi model montażu, czyli mamy dedykowane urządzenie wylotowe od Silent Steela i na to urządzenie nakręcamy, nakręcamy bezpośrednio tłumik. Trzecią wersją montażu jest również montaż na dedykowane urządzenie Silent Steela. Czy to są tłumiki płomienia, czy kompensatory, to, to sobie już możemy dobrać. Również tutaj nakręcamy tłumik bezpośrednio na, na urządzenie wylotowe, ale mamy jeszcze taki kołnierz, który dokręcamy, żeby ten tłumik nam nie miał prawa się podczas strzelania odkręcać. Także mega fajne rozwiązanie już właśnie w tej, w tej generacji. Ten locking system jest fajnie przemyślany i, i działa. Jak już wspominałem też w materiałach innych o karabinkach Milicon, o innej, o innej broni, którą żeśmy testowali, tłumik sprawdza się mega dobrze. Jest to tłumik, w którym, mogę Wam powiedzieć, w stu procentach działa system flow, czyli generalnie Odczuwalne uderzenie gazów na strzelca jest bardzo minimalne. Poza tym bardzo, bardzo niewiele zmienia się punkt trafienia, niezależnie czy mamy tłumik czy nie, bez potrzeby regulowania bloku gazowego. To jest mega, mega, mega cecha, chyba jedna z naj-, najważniejszych w tym tłumiku. Tłumiki są w konfiguracji wojskowej, wytrzymałość do full auto, więc tutaj nie będzie problemu z jakimiś tematami pękania i tak dalej. Co do kolorystyki, mamy czarne, mamy w, w kolorze oliwkowym i w kolorze F D E piaskowym. Również w produkcji Silent Steela jest ta osłona karbonowa, tu, którą tutaj widzicie, tak zwany ten heat shield. Dzięki temu e, nawet po większej ilości strzałów można ten tłumik odkręcić e, z gwintu karabinka, z lufy. To jest mega fajna, fajna rzecz i też jak opuścimy karabin, to sobie nie poparzymy jaj albo kolan i innych części ciała. E, także to jest mega, mega fajna rzecz. E, nie waży dużo, jest to, jest to, tak jak wspomniałem, karbon. Bardzo przemyślany system montowania tego. On się tutaj bardzo dobrze trzyma na tych, na tych śrubach, które okalają e, e, sam ten cover, także jak najbardziej też, też fajna rzecz. Tak jak już mówiłem, tłumiki występują w różnych konfiguracjach. E, z tego, co uzyskaliśmy informację w Miliconie, tutaj na, na stoisku, wszystkie karabinki premium, które teraz będą produkowane, będą fabrycznie miały zainstalowany taki tłumik płomienia, właśnie Silent Steel, dedykowany do tego rodzaju tłumików. Także tu już będziecie mieli w komplecie ten, ten, ten tłumik płomienia, urządzenie wylotowe, na które nakręca się te poszczególne tłumiki. Jak to strzela, to sobie później sprawdzimy. Posłuchacie, postaramy się strzelić z jednego karabinka z tych trzech rozmiarów, żebyście też w miarę możliwości, wiadomo, to też to na, na żywo się lepiej, lepiej, lepiej ocenia, ale na filmie jak, jaki jest stopień tłumienia poszczególnych rodzajów tłumików, czyli micro, compact i full size streamer. Także
Strzeliłem po kilka strzałów sobie z każdego tłumika. No i powiem Wam szczerze, że generalnie nie ma jakiejś turbo różnicy pomiędzy długością. Na pewno jeśli byśmy tam porównywali, że ten trochę mniej, wiadomo, im dłuższy, tym lepszy, tym lepiej będzie działał. Dla mnie najciekawszym tłumikiem jest ten malutki. Ok, widać, że te gazy trochę bardziej uciekają przez niego. Jest to mniejsze, jest tam mniej może skumulować tego. Jest ten dodatkowy przepływ tego gazu, więc Nie, nie, nie wraca to nam na karabin. E, karabinek też jest zregulowanym blokiem, więc on też jest troszkę skręcony, ale generalnie ten mały powoduje, że po pierwsze tego karabinu ci aż tak nie przeważa, chociaż te tłumiki są dosyć lekkie, więc też nie ma tego problemu. Jeśli wzięlibyśmy jakiś stalowy tłumik ciężki, no to faktycznie zrobi się nam problem przy składzie i tak dalej, bo wachlujemy, wtedy ten ciężar jest na przodzie. E, powiem wam szczerze, że z takim tłumikiem karabinek jest praktycznie bezodrzutowy e, i podrzutowy. Dla mnie bomba. Dosyć prosty system montażu, wydaje mi się, że nawet trochę lepszy niż gdzieś tam w A C Ultra i tak dalej. Bardziej intuicyjny, bo jednak to dokręcamy, a nie mamy żadnych ząbków i tak dalej. Fajnie, że możemy sobie tam powymieniać te urządzenia wylotowe nakręcane na lufę, więc nie działamy też na gwincie bezpośrednio na lufie, tylko działamy na urządzeniu wylotowym. Najdłuższy wiadomo, że, że naj, naj, najbardziej tłumiący. Ten średni fajny będzie gdzieś tam do jakichś dziesiątek, jedenastek, a jeśli nie chcesz przeważać sobie tego karabinka i chcesz iść na lekko, to generalnie ten maluszek będzie naprawdę fajnym rozwiązaniem. Widzieliście, jak strzelałem, jak to wygląda, sami możecie ocenić. W przypadku gazówek i takiego szybkiego strzelania zdarza się, że czasami te gazy wejdą ci pod okulary. One się cofają przez karabin, przez komorę, e, przez tu i dźwignią przeładowania wychodzą ci pod okulary i tu czuć, czuć ten kwas, kwaśny gaz pod oczami. Tutaj tego jakby nie ma. Podejrzewam, że po pierwsze jest spowodowane tłumikiem, że te gazy nie cofają się tak przez komorę, przez lufę po, po, po wyrzuceniu i nie kumulują się gdzieś tam przy strzelcu. Więc na, na, jak najbardziej na plus, jeśli chodzi o... Tak, no i tutaj ten system, o którym mówiliśmy, czyli ten dodatkowego wyrzucania gazów na pewno pomaga, co najbardziej było widać na tym krótkim, krótkim tłumiczku, że, że nam to, że nam to fajnie działa. Tyle.